Co ty tutaj robisz sobie, co? Tam jeszcze. Gdzie widać? Nie będzie widać. Za liściem dwa... O, widać. Za liściem po lewej stronie dwa się są tylko oczy żółte im wystają. No, kontynuuj toaletę. To jest krab wampir. Dorosły osobnik. Dla porównania w miseczce wyżej był kiedyś podgrzewacz. Co ciekawe, wszystkie kraby mają skrzela i oddychają tlenem z wody, a te jak widzicie... Aha, kolacja. A te jak widzicie mają terrarium standardowe, tylko muszą mieć bardzo mokro. Dziękujemy za pokaz. A tą koleżankę wypuszczę za jakiś tydzień, bo już czas nadszedł. No, trzymajcie mi się tam, buziaki.